Witam Was ponownie. Dzisiaj chciałbym poruszyć bardzo ważną kwestię, a mianowicie błędy, które popełniają początkowi kaci oraz niesolidni rzemieślnicy. Najczęściej patrol wezwany na interwencję w sprawie domowej awantury zastaje poobijaną kobietę. Nierzadko w kałuży krwi i kolejny poczciwy chłopak, który chciał się odprężyć, ma przejebane przez głupią pizdę. Najczęstszym sposobem karcenia szmat jest napierdalanie pięścią na oślep. Jest to złe rozwiązanie i zostawia sporo śladów na ciele. Jeśli nie mamy ochoty na bardziej wymyślny wpierdol, należy bić otwartą dłonią. Bijemy w twarz po bokach, nigdy wprost w nos, oraz tył głowy. Nie należy też skupiać się mocno na jednym punkcie, bo to może spowodować siniaki. Co do pięści, można, jednak jest to tylko jedno miejsce, w które można zakurwić szmacie. Jest to brzuch. Można to robić mocno i dowolnie trafiać aż do pomieszania płynów ustrojowych. Często pomijanym punktem przez większość przykładnych mężów i narzeczonych są kończyny. Ogrom ludzi na, zapomina, że kolana i uda są u kobiet stosunkowo czułymi punktami. Jednak bicie po nogach czy łapach pięściami mija się z celem. Jedynie, jedynie oczywiście kopnięcie. I tutaj do akcji wkraczają przedmioty. Polecam każdemu zaopatrzyć się w policyjną gumową pałkę lub jej imitację. Można dostać no oczywiście na każdym bazarze. Bardziej doświadczeni preferują uderzenie z całej siły w stopy. Stuprocentowa skuteczność plus zerowe ślady czynią tę metodę jedną z najlepszych. Kolejny punkt to kolana, chyba wie, jak to boli. Do pary z pałką, deską, gazrurką, smyczą, łańcuchem polecam zastosować poduszkę. Taką zwykłą, jaką używamy do spania, ewentualnie do podparcia na kanapie. Służy ona tłumieniu obrażeń i zapobiega powstawaniu ran otwartych. Podusz- poduszką można także dusić. Jest ona o tyle dobra, że dzięki właśnie temu tłumieniu daje nam zielone światło do nakurwiania szmaty ciężkim przedmiotem po głowie, bez większego ryzyka.
Na koniec słówko o duszeniu. Oprócz poduchy używa się linki stalowej, sznurków, paska, szalika, kabla i tak dalej. Jednak najlepiej sprawdza się kawałek delikatnego materiału, szczególnie jedwab. Nie powoduje on czerwonych pręgów na szyi dziwki. Przy duszeniu jest ważne potrząsanie głową w celu zdezorientowania ofiary. No to chyba tyle na dziś. Może ktoś podrzucił jakiś własny pomysł. Czekam na odpowiedź. Na razie.